Mordo, już po nas. Musimy to zakończyć i musimy zniknąć. Jakby tego było mało, że mamy tutaj naprawdę sporo pracy. Borykamy się z urzędami, z Redosiem, Gdosiem, żeby przygotować dla Was i dla nas jak najlepszą placówkę w miarę naszych możliwości. Dochodzą do tego jeszcze takie sytuacje jak donos na zrzutkę o złamaniu przez nas regulaminu. Dodatkowo dostajemy informacje z różnych źródeł i z różnych placówek, że nasza działalność jeszcze komuś nie odpowiada, kto zaczyna informację od uprzejmie donoszę. Ja rozumiem naprawdę wiele rzeczy. Liczyłem się z tym, że nasza działalność może spotkać się z hejtem. Ale szczerze, nie podejrzewałem, że komuś będzie tak mocno zależeć, że znajdzie się ktoś taki, kto w taki sposób będzie chciał nam zaszkodzić. Sytuacja w tym momencie nie jest łatwa, a tak naprawdę wszystko to opiera się na tym, co pokazaliśmy w kilku krótkich filmach na YouTubie. Ktoś, kto zajmuje się takimi donosami, nie ma bladego pojęcia, jak sytuacja wygląda aktualnie. Wykorzystuje kilka kadrów, a nie zwrócił uwagi na to, co powiedzieliśmy i jaki przekaz staraliśmy się razem z Adim przesłać w tych filmach. Powiedzieliśmy, że nasz kangur będzie miał towarzystwo. Powiedzieliśmy, że nasz kangur będzie na wybiegu. Wiem, że są tutaj osoby, które myślą, że ja tam w reptarium będę prowadził jakiś cyrk, że stanę na środku ubrany w jakiś smoking, a z mojego cylindra wyskoczy kangur i przeskoczy przez moje Proszę was.
Świecące hula hop!
Już jako młody dzieciak wiedziałem, że chcę hodować i rozmnażać zwierzęta egzotyczne. I właśnie w reptarium mam zamiar to robić. Bo tak szczerze, gdyby to miał być tylko taki cyrk i tylko zwierzęta na pokaz, to myślicie, że przeznaczylibyśmy sporą część miejsca na dział hodowlany? Że kupowalibyśmy większość zwierząt, agresory, że kupowalibyśmy większość zwierząt w parach? Ej! Było blisko. Gdzie tak naprawdę większość pokazowych zbiorników jest przystosowana dla jednego zwierzaka. Cała reszta będzie na hodowli. Bo przecież, tak czysto teoretycznie, gdybyśmy mieli zarabiać tylko i wyłącznie na pokazach zwierząt, to zwierzęta, które nie będą pokazowe, które teoretycznie nie będą generować jakichś przychodów ze zwiedzających, to biorąc pod uwagę to, że te zwierzaki będą w miejscu niedostępnym dla zwiedzających, czy to nie byłoby zbędne wydawanie pieniędzy?
I ja naprawdę mam w głowie kilka mocnych epitetów, którymi mógłbym nazwać tych ludzi. Ale mój psycholog mi to stanowczo odradza.
Stanowczo odradzam.
Także pamiętaj, 27 stycznia 2024 roku, ulica Boczna Kasprowicza 10, Łańcut, godzina 15. Wielkie otwarcie naszej placówki. Skupmy się teraz na donosie do portalu Zrzutka. Słuchajcie, ale tak, muszę Wam to wyjaśnić. Okazało się, że naruszyliśmy regulamin zrzutki, a mogliśmy złamać nawet istniejące prawo. Ale dzięki konsultacjom z odpowiednimi ludźmi możemy uniknąć poważnych konsekwencji. Jesteśmy zmuszeni zmienić regulamin naszej zabawy na taki, który wykluczy element losowości. Jak pewnie większość z Was wie, już nie raz robiłem takie sytuacje. Robiłem tego typu zabawy dla osób, które potrzebowały wsparcia, pomocy w sfinansowaniu swojego leczenia. Robiłem to dla osób, których tak naprawdę nawet dobrze nie znałem. Wtedy nie było problemów. Wtedy nie było naruszenia regulaminu. Dlatego razem z Adim postanowiliśmy zorganizować po założeniu zrzutki taką zabawę właśnie dla Was. Dla naszych widzów, żeby to właśnie Was uhonorować, żeby to właśnie Was docenić. I jak się okazało, nie zawiedliście nas, jesteście naprawdę wspaniałą społecznością. Po wysłaniu do Was maili o zmianie regulaminu zdecydowana większość z Was napisała, że nie jest to dla Was żaden problem, że chcecie nas wesprzeć mimo wszystko i dostosujecie się do tych niezależnych od nas zmian. To, jakie okazaliście nam wsparcie i pełne zrozumienie w zaistniałej sytuacji, dodało nam skrzydeł. Oczywiście sytuacja, o której mówiliśmy w poprzednich filmach, jest w 100% prawdziwa. Współpraca, którą mieliśmy podjąć, nie dość, że wpędziła w nas niepotrzebne koszta, to jeszcze zmarnowała nam bardzo dużo czasu. Ale poważnie, nie jesteśmy aż tak lekkomyślni, żeby uzależnić otwarcie i zabezpieczenie tego, co właśnie robimy, od tego, ile uzbieramy pieniędzy na zrzutka.pl. Dalej prowadzimy rozmowy z portalem i jeszcze nie jesteśmy do końca pewni, czy faktycznie wasza pomoc do nas dotrze, czy nie. Bo to już tak naprawdę nie zależy od nas. Ale jednej rzeczy jestem pewien na 100%. Nieważne, jak zakończy się nasza sprawa z portalem Zrzutka, Czy te pieniądze od Was trafią do nas, czy wrócą z powrotem. Ale pewien na 100% jestem tego i w tym momencie Wam zaświadczam, że dokończymy naszą zabawę bez względu na rezultat. 27 stycznia, czyli w dzień otwarcia, wybierzemy spośród Was, spośród osób, które wpłaciły pieniądze na zrzutkę, zostaną wytypowane osoby, które zgarną główne nagrody. Dodatkowo mamy jeszcze dla Was kilka nagród pocieszenia, ale o tym dowiecie się troszeczkę później. Naprawdę przepraszam Was, że to tak wyszło. Naprawdę przepraszam Was, że w ostatniej chwili musieliśmy zmienić zasady naszej zabawy. Ale naprawdę nie mieliśmy wyjścia. A Wy, pomimo tego, i tak nas nie zawiedliście. Jesteście naprawdę wszyscy wspaniałą społecznością. No, prawie wszyscy. I powiem Wam szczerze, że oprócz Was mamy jeszcze w naszym otoczeniu kilkoro wspaniałych ludzi. Organizatora targów Terra Aqua, kwiaciarnię Cudawianki oraz ojca chrzestnego naszego projektu. Osoby, która nam naprawdę pomogła, a mówię tutaj o Marcinie, właścicielu firmy Księżycowa 6, stolarnia. Osoba, którą z czystym sumieniem możemy nazwać ojcem chrzestnym Wildlife. A wiecie, co w tym wszystkim jest najlepsze? Najlepsze jest to, że poświęcamy masę czasu, żeby zdobyć zwierzęta, które przez 4 miesiące w roku nie będą na pokaz. Przez 4 miesiące w roku będą zimować. I to jest w tym wszystkim najlepsze. A znaleźć te zwierzęta nie jest łatwo. Mówię tutaj oczywiście o rodzimych gatunkach, bo jesteście w stanie naprawdę już nawet na europejskim rynku znaleźć wszystko. Poważnie wszystko. Jeżeli ktoś się uprze, kupi sobie warany, jeżeli ktoś ma odpowiednią ilość hajsu i odpowiednie miejsce do zabezpieczenia i odpowiedni lokal, może sobie nawet skompletować jadusy. Z drugiej listy oczywiście, bo na to jako osoby prywatne jesteście w stanie dostać pozwolenie. Nie jest to łatwe, ale można to zrobić. A oferta węży jadowitych jest naprawdę spora w całej Europie i nie wymaga jakiegoś większego kunsztu, żeby coś takiego sobie załatwić. Ale wiecie, co jest dużo, dużo trudniejsze? Dużo trudniejsze, dużo cięższe do znalezienia są zwierzęta nasze rodzime. Nasza rodzima herpetofauna, którą właśnie chcemy mieć w reptarium, co będzie nas wyróżniać na skali europejskiej, a na pewno na skali polskiej. Chcemy bardzo mocno postawić w tym temacie na edukację, bo zarówno ja, jak i Adi Naprawdę przechodziliśmy to już jako gówniarze. Ja naprawdę w tym momencie jestem w stanie wymienić kilkanaście imion moich znajomych, których zdzieliłem z liścia za to, że motyką czy łopatą potraktowali jakiegokolwiek węża. Bo już wtedy, już to 20 lat temu mnie to naprawdę irytowało. I niestety przez te 20 lat w świadomości naszych rodaków nie zmieniło się zbyt wiele. Dlatego to jest naprawdę czasochłonne. Może nie są to zwierzęta bardzo drogie, na pewno nie tak drogie jak Varanus cumingi, ale kupienie tych zwierząt, dostanie pozwolenia od RDOŚ-u, żeby móc je przetrzymywać, my to musimy naprawdę bardzo dobrze uwarunkować. Musimy opisać cały plan edukacyjny, jaki na to mamy, żeby móc dostać pozwolenie na tych kilka naszych rodzimych gadów. Szczerze, większość zarobkowiczów by to olała, bo to naprawdę nie jest filar naszej działalności. To jest tylko i wyłącznie nasza dobra wola i chęć edukacji i pokazania ludziom, z czym mamy do czynienia w Polsce. Znaleźć osobę, która to rozmnaża, żebyśmy mogli kupić zdrowe, ładne cebeki, czyli urodzone w niewoli nasze rodzime gady, graniczy z cudem. Naprawdę, nawet w dobie internetu jest to ciężkie, ponieważ większość hodowców tego typu zwierząt są to osoby, które są na bakier z internetem, na bakier z Facebookiem, co najwyżej mają maila. Dlaczego? Bo na tych zwierzętach naprawdę się nie zarabia. Tego typu zwierzaki, zwierzaki rodzime, zwierzaki europejskie hodują naprawdę pasjonaci, których jest coraz mniej na naszym świecie. Wszystko teraz skupia się do rozmnażania kolorowych zwierząt egzotycznych, bo to na nich tak naprawdę jesteśmy w stanie zarobić jakieś poważniejsze pieniądze. Więc uwierzcie mi, nie tak ciężko było nam kupić Varanusa cumingi, dorosłego samca, a w zasadzie to prawie dorosłą parę, jak ogarnąć sobie zwierzęta rodzime. Mordeczki, i tak szczerze, naprawdę tak szczerze. Ja wiem, że to może być wytykane, że ktoś chce zarabiać na zwierzętach. Ja wiem, że może to wyglądać mało etycznie, ale szczerze, nie podjęlibyśmy się tego wyzwania, gdybyśmy nie mieli solidnie przygotowanego biznesplanu i pewnej poduszki powietrznej. Ja wiem, że może na tej zrzutce kogoś przeraziła ta kwota 100 tysięcy, bo to nie jest kwota, która jest nam potrzebna. Aktualnie jest ona zmniejszona.
Tylko i wyłącznie po to, żeby nie irytować tych wszystkich hejterków. I tak szczerze, mordeczki, mówię Wam to czyszcząc miseczki na wodę i pracując cały czas na hodowli, poświęcając swój czas, siedząc tutaj nad ranem i po nocach. Mówię Wam to tylko i wyłącznie po to, że oczywiście reptarium jest to w pewien sposób biznes. Biznes, który powinien się kręcić, ale nie jest to nasz jedyny pomysł, który będziemy realizować. Najpierw skupiamy się na naszym oczku w głowie, czyli na reptarium, czyli na stworzeniu tego, o czym od dziecka marzyliśmy, że wildlife to nie jest tylko biznes. Na pewno nie będzie to żaden cyrk. Przede wszystkim jest to stan naszego umysłu. Tyle ode mnie. Do zobaczenia w następnym filmie i oczywiście na otwarciu naszego reptarium. 27 stycznia 2024. Zapraszam Was wszystkich i każdego z osobna. A tak swoją drogą bilety na otwarcie będą dostępne online oraz oczywiście przy kasie na miejscu. Link do biletów online macie w opisie tego filmu. Hej!